Panie ministrze, jak moja żona by chciała wyjść z koleżankami na piwo, to czy ja mam jej pozwolić?
Skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości.
Dzisiaj minister edukacji odpowiada na wasze pytania. Nowy minister edukacji, pan Przemysław Czarnek.
Podobno chce pan zlikwidować przerwy między lekcjami, ale przecież uczniowie powinni mieć przerwy, panie ministrze, no.
Skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości.
Panie ministrze, a jak założę sąsiadowi homonto i będę nim orał pole, to czy to będzie nieetyczne?
Skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości.
Przemysław Czarnek, dzisiaj wszystkie pytania od słuchaczy RMF MAXX do nowego ministra edukacji. Z nami Mariusz. No, halo Mariusz.
Cześć, dzień dobry.
No nie dzień dobry, tylko dzień dobry, panie ministrze, no.
Panie ministrze, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości.
Repertuar zespołu Bayer Full do poprawy, a słuchawki głośno grające z pozdrowieniem od RMF MAXX dla ciebie, Mariusz.
Skończ tego słuchać, Mariusz, kurde, no.
Dzięki, pozdrawiam.